Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale i dziś porozmawiamy sobie o pogodzie, jaka będzie w poniedziałek w godzinach, no w sumie do godzin wieczornych. Zobaczymy, co się będzie działo, bo będzie dzisiaj wypieranie, już w sumie jest wypieranie gorących mas powietrza, powietrza zwrotnikowego z Polski, no i zastępowanie tych mas powietrzem zdecydowanie chłodniejszym, które do nas dociera z zachodniej Europy. No i tutaj będą na froncie atmosferycznym występowały burze, które no fajnie by było, jakby przyniosły takie chmury szelfowe dla mnie jako osoby, która będzie je fotografowała, ale być może tak nie będzie, być może po prostu będą intensywne opady deszczu, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Za moimi plecami jedna z komórek burzowych, która docierała do Tomaszowa Mazowieckiego i która tam przyniosła dosyć dużo zniszczeń. Myśmy ją oczywiście na live również obserwowali. W tym momencie w godzinach porannych burz jeszcze praktycznie nie ma. Lokalnie w województwie lubuskim występowały pojedyncze wyładowania z tych chmur konwekcyjnych, które tam się tworzą i wypiętrzają. Oczywiście w kolejnych godzinach się to zmieni. Temperatury dziś dosyć niskie w godzinach porannych, dwadzieścia, dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza, ale bardzo szybko wzrosną w Polsce Wschodniej. Tak jak wspominałem, jeśli chodzi o ogólnie o pogodę, no to tak, zachód Polski już w zachmurzeniu frontowym. Ten front rozciąga się od Szwecji, Norwegii aż po Alpy. Natomiast on jest związany z niżem, który znajduje się gdzieś na pograniczu właśnie szwedzko-norweskim. Zachód Europy również w chmurach wraz z Wielką Brytanią. Na wschodzie jeszcze piękna, słoneczna pogoda, na Bałkanach również. Natomiast ciekawie wygląda niż znajdujący się nad chociażby Włochami. Jeśli chodzi o Polskę, na zachodzie widzimy już wypiętrzające się chmury właśnie przed frontem i na froncie atmosferycznym. Lokalnie już widzimy te wypiętrzenia dosyć mocne, występują tam opady deszczu. Lokalnie te opady już są dosyć silne. Na wschodzie bez opadów jeszcze w tym momencie. Jeśli chodzi o sytuację baryczną, no to niż Heike będzie powoli przemieszczał się dalej w kierunku wschodnim, a wraz z nim właśnie ten front atmosferyczny przez Polskę na początku zachodnią, potem centralną, a na końcu wschodnią. Wyż Azorski będzie nadal podsyłał nam niejako w cudzysłowie pole podwyższonego ciśnienia, więc tutaj całkiem możliwe, że niedługo utworzy się kolejny wyż. No i mamy, moi drodzy, to To, co będzie dzisiaj się działo nad Polską, co już się dzieje. Na wschodzie Polski nadal mamy bardzo gorące powietrze, powietrze pochodzenia zwrotnikowego. Te temperatury szybko wzrosną powyżej trzydziestu stopni Celsjusza, ale już za frontem atmosferycznym dociera powietrze polarne morskie. Jest ono chłodniejsze, no i te dwie masy oddziela właśnie ten front atmosferyczny. Ten front atmosferyczny, który będzie przemieszczał się dalej przez Polskę zachodnią aż do Polski centralnej do godzin wieczornych. W tym momencie występują opady deszczu, ale wszystko wskazuje na to, że on się uaktywni, będziemy mieli również burze, szczególnie w województwach pomorskim, wielkopolskim, dolnośląskim, opolskim, następnie też łódzkim. Punktowo te burze mogą być dosyć silne, chociaż głównym ich zagrożeniem będą intensywne opady deszczu. Model Icon pokazuje większe skupiska burz, inaczej większe szanse na te burze niż model, model Swiss H D cztery na cztery, ale również w ten sam sposób przemieszczanie się frontu atmosferycznego. No i właśnie te burze. Jeśli chodzi o te burze, one prawdopodobnie będą raczej nie miały dzisiaj możliwości, w cudzysłowie, organizowania się w układy liniowe, a bardziej po prostu w takie klastry konwekcyjne, w klastry burzowe, które będą wędrowały sobie z zachodu w kierunku wschodnim, dobudowywały się od zachodniej strony i tam, gdzie będą występować, przede wszystkim głównym zagrożeniem będą intensywne opady deszczu, mogące powodować zalania bądź podtopienia. Elektryka nie powinna być zbyt duża, energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji zbyt dużo nie będzie, ale mimo wszystko od sześciuset do punktowo tysiąca dżuli na kilogram mimo wszystko będzie powodowało, że niektóre z tych burz mogą być silniejsze, mogą przybrać formę superkomórek burzowych, szczególnie w województwie dolnośląskim, wielkopolskim i na Pomorzu. I w momencie, kiedy będziemy mieli superkomórkę burzową typu wysokoopadowego, no to te zjawiska będą bardziej potęgowane, więc będziemy mieli więcej opadów deszczu, bardziej intensywnych, do tego opady gradu do dwóch centymetrów bądź punktowo większe i porywy wiatru silniejsze nawet do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jeśli chodzi o sam grad, to tam, gdzie nie będzie tak dobrze wykształconych superkomórek burzowych, to ten grad powinien być mniejszy, od jednego do maksymalnie dwóch centymetrów. No i opady deszczu, a tych może być punktowo dosyć dużo. Dlaczego? Dlatego, bo po pierwsze front atmosferyczny będzie dosyć wolno przemieszczał się w kierunku wschodnim, a po drugie nowe komórki konwekcyjne będą dobudowywały się na tyłach starych komórek konwekcyjnych i punktowo, gdzie taki tak zwany backtracking będzie występował, e, albo backbuilding, to będziemy mieli właśnie nad danym obszarem duże ilości opadów. Mieszkańcy Gniezna bądź Bielsko-Białej wiedzą coś o tym.
Moi drodzy, przed frontem atmosferycznym nadal będą bardzo wysokie temperatury. Będzie to ostatni dzień z takimi wysokimi temperaturami, bo potem idzie do nas ochłodzenie i te temperatury będą zdecydowanie niższe. Zanim to jednak nastąpi, przed frontem do trzydziestu czterech stopni Celsjusza, za frontem, frontem dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech stopni Celsjusza. Różne modele numeryczne pokazują delikatne odchylenia względem wędrówki frontu na tą samą godzinę, ale generalnie widzimy, że tu przede wszystkim zagrożona będzie Polska Zachodnia, dlatego sieć obserwatorów burz wydała prognozę burzową, gdzie uwzględniła Polskę Zachodnią, właśnie pas od pogranicza województwa pomorskiego, zachodniopomorskiego przez Wielkopolskę aż po województwo dolnośląskie, gdzie jest wydane średnie zagrożenie burzowe, przede wszystkim związane z tymi intensywnymi, nawalnymi opadami deszczu oraz w mniejszej, w mniejszej tutaj skali, w szansie, jeśli chodzi o ten wiatr, w mniejszej części, o może tak, jeśli chodzi o wiatr, który punktowo może być silniejszy. Kolor żółty, no to tutaj tereny okalające z zachodu, dlatego, bo tu już front chłodny przeszedł, no i po wschodniej stronie dlatego, bo tutaj już ten front będzie słabł. No i marginalne zagrożenie w Polsce Wschodniej, bo tamten front będzie przemieszczał się w nocy. Alert R C B też został dzisiaj wydany dla mieszkańców zaznaczonych obszarów. Dzisiaj prawdopodobnie dostaną oni S M S a bądź już dostali właśnie z ostrzeżeniem przed prawdopodobnymi burzami, ulewnym deszczem i silnym wiatrem. Warto dlatego dzisiaj mieć aplikację, która będzie Was ostrzegała przed burzami. Ja ze swojej strony niezmiennie polecam aplikację Monitor Burz. Tak jak wspominałem, ten front atmosferyczny, wędrując w kierunku wschodnim, będzie wypierał nam to ciepłe powietrze. W Polsce wschodniej wieczorem i w nocy jeszcze możliwe będą, no, możliwa będzie noc tropikalna. Tam, gdzie będą przemieszczały się komórki konwekcyjne i burze, wiatr w porywach do siedemdziesięciu, osiemdziesięciu bądź punktowo do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Za frontem atmosferycznym już będzie ogólnie mocniej wiało od czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę na wybrzeżu. No oczywiście ja dziś ruszam zaraz w sumie po nagraniu w teren. Jadę gdzieś tutaj w okolice od północnej części Łodzi aż po Poznań. Tam będę obserwował sytuację związaną z tym frontem i będziemy prowadzić tutaj jak najbardziej live'a. A to wszystko też dzięki Wam, dzięki patronom, dzięki wspierającym, bo to Wy powodujecie, że chce nam się ten kanał jeszcze mocniej, jeszcze lepiej rozwijać. Dlatego zasubskrybujcie go, jeżeli nie subskrybujecie, bo to jest istotne przede wszystkim w rozwoju tego kanału. Dziękuję.